Kto w takim razie 26 maja wzniesie w górę ważące 15 kg trofeum? Wszystkie mecze Ligi Europy UEFA w kanałach Polsat Sport Premium 1 i 2 oraz w czterech specjalnych serwisach telewizyjnych.
Woda od zawsze przyciągała ludzi. Uciekamy nad nią, szukając odpoczynku od zatłoczonych miast. Jednak często nieświadomie zanieczyszczamy wodę i coraz trudniej znaleźć czyste rzeki i jeziora.
Na 1500 odcinków rzek w Polsce tylko 200 możemy uznać za czyste.
Trafiają do nich zanieczyszczenia z naszych domów, fabryk i oczyszczalni ścieków, a także śmieci, które zostawiamy przy brzegu. Tylko na odcinku 1 kilometra nabrzeża we Wrocławiu po weekendzie zbierane jest 1,5 tony śmieci.
Plastik jest już wszędzie, nawet w deszczu. Jego mikrocząstki razem z wodą dotarły już nawet na szczyty gór i do lasów tropikalnych.
Dlatego sprzątajmy po sobie w czasie wypoczynku nad rzeką, morzem czy jeziorem.
I reagujmy, jeśli widzimy, że ktoś śmieci lub zanieczyszcza wodę.
Dbajmy o wodę, bo bez niej nie ma życia. Już dzisiaj zróbmy coś, by zadbać o lepsze jutro dla nas i naszych dzieci.